Cześć, witajcie, z tej strony Nirs358, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Medieval 2 Total War, kampania Turcji na modyfikacji Stainless Steel. Dobrze, czas pokonać już chyba jedną z ostatnich armii, bo myślę, że jeszcze najwyżej Węgrzy mają tak osobno, nie mówię, że w miastach, ale jeszcze maksymalnie z dwie armie plus to, więc teraz tylko się będę na Węgry rozwijać. Bardziej się boję państwa papieskiego i państw włoskich, bo jak dobrze pamiętacie, tutaj jak stałem swoim dyplomatą, szło kilka papieskich armii. I tego się trochę boję. Boję się wiedzieć, co tam jest, więc ale dobrze, to tym się będę przejmować w przyszłości. W takim razie niech się rozpocznie bitwa. W ogóle co oni tutaj mają? Doświadczonych włóczników, łuczników, konnicę, no, dobrze uzbrojoną, plus jeden trebusz. Powinienem to wygrać. Jedyny minus w tej bitwie to jest ten, że nie mam konnicy szturmowej, mam tylko konnicę łuczniczą i dwa oddziały generała, ale zobaczymy, jak to będzie.
We shall not leave any of the infidels alive! To battle!
Oczywiście będę stosować klasyczną taktykę obronną, czyli mam tutaj na myśli stanie w miejscu i bronienie pozycji. Nieładna pogoda, bardzo brzydka pogoda. O, teraz jest lepsza.
Unit, await my orders!
Dobra, walczymy za islam, pamiętajcie. Dobra. O dziwo, w oddziałach generałów jest porówna ilość konnicy. Bardzo dobrze. Dobra. Wy ustawicie się tutaj na tym wzgórzu. No to no, nie za bardzo. Dobra, bronicie pozycji. Tych dołożę tutaj. Będą wspomagać tych. Dobra, wszyscy bronicie pozycji.
Dobra. Wy będziecie z tyłu. Wy z tej strony. Z ciężką piechotą. Chyba też będziecie bronić pozycji. Dobra, teraz czas na łuczników. Chwila. Jesteście jedną grupą. I tak, was dam na środek. Rozstawicie mi tutaj piki, znaczy no, dzidy. Ja to na po prostu wiem, że są dzidy i tyle. Dobra, wy tutaj też pozycja rozproszona. Wy tak samo. I przede wszystkim nie uciekać. Dobra, wszyscy mają obronę pozycji. Jeszcze was ustawię tutaj. Też rozproszona pozycja, macie uciekać. Pauza. I tak. Wy idziecie tutaj. Do tyłu się trochę cofacie. Dobra. Waszym celem przede wszystkim nie będzie piechota, bo ona jest najmniej ważna. Najważniejsze będzie, żeby pozbyć się konnicy. Dobra, tutaj się nie boję szarżować generałem. W takim razie wy zaatakujecie tych, a wy zaatakujecie tych. Zaś ta konnica przejedzie tam, a ta przejedzie tam. Dobrze.
Nie! Chociaż dobra, nie macie w nich strzelać, po prostu nie wykonujecie moich rozkazów. Wy nie rozumiecie, co to znaczy uciekać. Super, co za idioci. No ale to są w końcu Turcy, no to wiecie. Pauza. Dobra, zaszarżujcie na nich, macie przewagę, pamiętajcie o tym. Jeszcze raz się macie wycofać. Dobra. Zostawili trebusz bez ochrony, doskonale. Ojejku. Holy shit!
Foe fights with horns made of clay. We are winning the battle.
To bolało. Na pewno. O, Chryste. Dobra. Ha! Co za idioci w swoich strzelają. Dobra. Generał jest już blisko.
Attack! Double time!
Ci powinni przegrać. Dobra, tymi się już zająłem. Oni nie mają szans.
Our foe fights with horns made of clay. We are winning the battle.
Dobra, wycofajcie się. Wow, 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 wow. Co takie straty? Dobra, ci już zaczęli walkę. Dobrze. Dobra, wy ich macie okrążyć.
Dobra, jeszcze raz szarża poproszę. Dobra, ci już zostali pokonani. Jeszcze ten walczy, kapitan.
Rejoice! The infidel general lies dead, and now his men fear us.
Dobra, dokonajcie szarży na tamtych. Dobrze. Tamci idioci, zamiast spokojnie czekać, po prostu pobiegli tam. Dobra. Dobra, atakujcie. Wszystkim, co macie, macie zaatakować. Dobra, wycofajcie się. Dobra. Tych złamałem. Piękna bitwa. Już zostali pokonani. Dobra, wy dobijecie tą konnicę. Dobrze, gonić tych. Dobra, bitwa została już wygrana. Dobra, wy się skupcie w jeden oddział, nie biegajcie tak rozproszeni. Ojeju, ile teraz będzie do dobijania? Ha, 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 ha! O, doskonale, bosko, bosko, bosko. Dobra, wy się wszyscy skupcie na tamtych, jeśli chodzi o strzelanie. Zaś wy odetnijcie drogę tym. Dobra, oni zostaną zmasakrowani przez salwę strzału. No już dostają. Nie utrzymają się długo.
Our foe fights with horns made of clay.
Dobijanie to jest jednak
We are winning the battle.
najlepsze to, co może być w bitwie. Dobra, rzućcie się na tamtych. A czy może lepiej na tamtych, na tych. Będzie ciekawiej.
Our enemy flees before us like a herd of goats. Drive them from the battle.
Dobrze. No ci są już zmęczeni, to chyba skrajnie. Nie, bez przesady, że skrajnie, panowie. Jeszcze sobie możecie trochę pogonić. Nic wam się nie stanie. Dobra, macie gonić tamtych. Kto tam jeszcze został tutaj? Dobra, spróbujcie dogonić jeszcze tych. Tymi się zajmie konnica. Nie zdążą, nie dojadą niestety. Dobra, skoro wam się nudzi, to jeszcze zrobicie tego jednego. Nie uciekniesz z pola bitwy. Tyle ci mogę powiedzieć.
Great victories are like sweet nectar.
Dobra. Bardzo ładne zwycięstwo.
Come, let us.
Kolejna armia zniszczona. W sumie o to chodziło. <laughs> Boże, ostatnio jest tyle bitew.
A, tym razem jednak więcej ich uciekło.
Crushing victory, my Sultan.
Przeżyli.
Infidels to kill, Sultan.
Aż nie wierzę. Po prostu niewiarygodne.
An honor to serve.
Dobrze, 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 dobrze. Jak ja jestem zadowolony z tych bitew.
Shubadak.
Boże. Kafa. Nic ciekawego.
Naam.
Wami na razie ruszyć nie mogę. Mam lekkie zadupie ekonomiczne, ale spokojnie, to się za niedługo naprawi. Istanbul. Wstrzymanie rekrutacji. Spokojnie. Nie obawiam się tej armii.
Battle will resolve our differences.
Mimo że trochę wojska mają, ale spokojnie, mam niedaleko fortecę, więc czego ja się tutaj mam bać, pytam się. Kiedy będę mógł zacząć werbować w końcu jakieś oddziały porządne? O Boże. Musiałbym im meczet zbudować, żeby szybciej się rozwijali. To wszystko czeka na budowę.
Our enemies will suffer.
Dobra, jest tutaj jakiś generał? Nie, niestety nie ma.
Infidels to kill, Sultan.
Ale i ciebie prześlę do miasta, żebyś nadzorował. Co prawda jesteś bardziej doświadczony, ale jednak on jest młodszy i chcę mu zostawić podboje.
Shubadak. Yes.
Dobrze. W takim razie będzie potrzebował też porządnej armii, chciałbym zauważyć. Więc tak.
Shubadak.
How may I serve, Sultan?
Wyślę mu te oddziały.
Naam. We march. Joining the ranks. Orders.
Temu dziękuję już.
As you will.
Infidels to kill, Sultan.
Odeślę też ten.
How may I move, Sultan? Orders. How may I serve, Sultan? Orders.
Orders, my king.
Forming up together, Sultan.
Co by jeszcze oddać, jeśli o to chodzi, że się tak wyrażę.
Naam.
Na pewno was
Separating.
Yes.
i was.
We move, Sultan.
Infidels to kill, Sultan.
I co teraz? Jeszcze są dwa miejsca.
Naam.
Ale by się przydał trochę więcej niż dwa miejsca.
How may I serve? We march. Merging our armies.
Dobra, tyle powinno wystarczyć.
Shubadak.
I czy się pozbywać te...
Yes, Sultan. Your enemies shall fall swift. What is the Sultan's will?
Sultan.
Dobra, on ucieknie oczywiście.
Yes. Yes, Sultan. Your enemies shall fall swift.
Dobra. Ich za niedługo dobiję.
Inshallah, none of them shall escape us.
Ci za turę będą już iść na skopie.
To battle!
Dobra.
How may I serve, Sultan? Orders.
Was wysyłam jako posiłki.
Orders. We move, Sultan. Forming up together, Sultan. Naam.
I tak.
Sultan.
Ustawicie się tutaj i tutaj będziecie blokować na wszelki wypadek jakieś wojska.
We march. We rest here until dawn. My king.
Wam dziękuję za służbę i wam też. Ale nie będziecie mi już potrzebni.
Dobra.
Yes, noble This will be an honorable battle.
Skopię za turę będzie moje. Dobra, tutaj już idę wojskiem.
Our enemies will suffer.
Wolę iść powoli i nie śpieszyć się nigdzie. Z racji tego, że tutaj jest jeszcze jedna armia.
I look forward to fighting you.
Mimo że sądzę, że oni się powinni zająć Polakami, bo sądzę, że tutaj chyba kilka armii polskich jest nawet.
Nuh-uh. Yes, my master?
A w ogóle zobaczymy za turę, jak to będzie. Tutaj wolę utrzymywać jednak trochę większe garnizony.
Naam. Sultan. Naam. As you will. Continuing tomorrow, mighty Sultan.
Dobrze, w takim razie zaraz jeszcze was miałem właśnie przesłać do Jerywania.
How may I serve, Sultan? Yallah.
I nie mogę ich tutaj przetrenować niestety.
Naam. We rest here until dawn.
W takim razie do Tabrizu.
Continuing tomorrow, mighty Sultan.
W Tabrizie już powinienem ich przeszkolić. Dobra, jak tam mój następca frakcji?
Naam, Sultan.
Gdzie on jest? Gdzieś na południu pewnie, dokładnie.
What is the Sultan's will? Yallah! We march. The sun sets on today's journey.
Dobrze.
Continuing tomorrow, mighty Sultan.
W takim razie następna tura. Boże, jak ja jestem zadowolony z tej kampanii. Aż mi się po prostu chce grać Turcją, powiem wam szczerze. Tylko i wyłącznie. W szczególności ostatnimi czasy, bo jak pamiętacie, chyba teraz był najdłuższy okres, kiedy prowadziłem bitwy. Wcześniej bardzo rzadko to robiłem. A teraz to praktycznie co każdy odcinek bitwa. No i dobrze, mam nadzieję, że jesteście z tego powodu zadowoleni. Po co oni tam przypłynęli? Dobra, nieważne. Nawet jeśli mnie zaatakują od tyłu, to ja i tak się obronię. Nagrywam. Dużo, długo. 7 minut. Dobra.
Oj, bo muszę mieć jakiś zastrzyk gotówki, żeby przynajmniej wynegocjować z jednym państwem wstrzymanie ognia, bo jednak się długo tak nie utrzyma, jak będę miał ze wszystkimi wojnę. Musiałbym mieć chyba w skarbcu co najmniej 100 tysięcy, ale że przez to, że nikt nie chce ze mną handlować, no to nie mam też za dużych sum. Poza tym też muszę utrzymywać duże wojsko przy obronie granic, bo ze wszystkimi mam wojnę, więc musiałbym przynajmniej w ciągu jednej tury zdobyć 5 miast, żeby, że tak powiem, wyrobić się ekonomicznie jeszcze. Tak, teraz tylko zdobądźcie Sarkel, proszę. Proszę, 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 proszę! Może ci się nie udać tam dostać, tyle ci powiem. Ale mu się udało, o dziwo. Dobrze mi widać miał ten szpieg niewiarygodnie wielkie szczęście, że mu się to udało. Nie podoba mi się, że mi blokujecie port, tyle wam powiem. No i proszę, może upiekę dwie pieczenie na jednym ogniu. Bo bijąc się z tymi wojskami pod Bali, automatycznie ich pokonam. Przez co będę miał już tak naprawdę z nimi sprawę załatwioną. Bo teraz idę tą armią, którą mam, ja idę na północ. Tą niedaleko Istambułu. Ja idę na północ i Węgrzy zostaną przeze mnie nieźle skopani. O! Propozycja ślubu. Z wielką chęcią przyjmę. Jestem trochę na minusie, co mi się nie podoba, jak zwykle zresztą. Dobra.
Infidels to kill, Sultan!
Z Timbrem nie chce mi się już bić.
There shall be no mercy for these infidels. Such is the fate of all Infidels who face.
Dobra. Dołożę sobie jeszcze jeden oddział.
Orders. How may I serve, Sultan? As you will. Joining the ranks.
Dobra, i tak mogę iść na północ. Dobra, teraz trzeba tylko przeszkolić. I
As my Sultan wills. We will engage them honorably.
zdobyć to miasto.
We shall endure outside their walls. Facing!
Tylko powiem wam szczerze, zapiszę jeszcze. I udało się.
Alhamdulillah!
Plądrowanie.
We have prevailed!
I naprawa wszystkiego.
The word of the blessed Prophet will be spread here. Victory!
Naam.
Dobra.
We march. We shall end this day in triumph. Long live the warriors of Islam!
Dobra, nowy generał.
Yes, noble master. Of course, Sultan.
Wow, ho, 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 wow. Dużo łuczników.
This will be an honorable battle. Alhamdulillah!
Dobra.
Great Sultan?
Nowe ziemie należą do islamu. W końcu! Wy się nadal nam posuwacie
Yes. By your will.
na zachód.
Set watch patrols.
Poprawka na zachód.
We rest here.
Bym potrzebował trochę większej sumy, żeby zwerbować ich 6 oddziałów. Dobra. Tutaj jest spokojnie, tutaj tak samo. Bardzo się z tego powodu cieszę.
Sultan.
Wyjdziecie na północ.
As you will. How may I serve, Sultan?
Podobnie wy. Wy się może połączcie z tymi.
Orders. Merging our armies, Salam. We rest here.
Flota.
Orders, mighty Sultan.
Flota płynie na północ.
Inshallah, our win shall be fair.
I popłynę tak. Tą flotą popłynę tu. Wyląduję tutaj. Będę mieć wsparcie przy okazji. Bo tymi się chyba tutaj okopię i będą po prostu tutaj stać i czekać.
Infidels to kill, Sultan. Our enemies will suffer.
Aż nie przyjdą posiłki.
Infidels to kill, Sultan. Naam.
Dobrze.
I could move on if need be.
Konnica się już werbuje. Bardzo dobrze. Jak się pięknie ta kampania posuwa do przodu. Dobra, za turę będą mieli meczet zbudowany.
How may I serve, Sultan? We move, Sultan. Joining Sultan.
Dobra, wy pójdziecie tutaj.
Continuing tomorrow, mighty Sultan.
I tak...
The sun sets on today's journey. Na'am.
Wyślę, które oddziały są gorsze? Te. Wyślę 2 T oddziały i 4 T oddziały na północ, żeby wsparły Azak
Orders. How may I serve, Sultan? Na'am. Salah. Continuing tomorrow, mighty Sultan.
i żeby pokonały tą armię buntowników, a resztę wsadzę na okręt i
Surrender your lands to me! Will be
Orders, mighty Sultan.
popłyną do tego. Popłyną tutaj. Dobrze. Bardzo dobrze, jak pięknie ta kampania się posuwa do przodu. Jak ja się cieszę. Dobra. Ludu cały czas w Istambule przybywa. Chciałbym wiedzieć, jak jest na północy z sytuacją.
as my Sultan wills.
Dobra. Nie, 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 nie chcę ich tutaj werbować. Chcę zwerbować ich tam, bo widać, to obejmuje całą, że tak powiem, te wszystkie tutaj prowincje. Więc tak, dobra. Tutaj ja już skończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, no to zalajkujcie mój film, żeby więcej osób się o nim dowiedziało. Naciśnijcie przycisk subscribe pod filmem, żeby być na bieżąco z materiałami oraz skomentujcie pozytywnie, bo to zawsze większa motywacja do nagrywania. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!